Oto damy, których nie wciśniesz w żadne ramy. Te dziewczyny robią nie tylko słodkie miny. To dziewuchy odważne, mądre, piękno duchy. Henia słucha, ty razem z Henią nadstaw ucha.
Damy, dziewuchy, dziewczyny. Rozmowy. Tryb domowy.
Halo? Zośka?
Halo? No hej, cześć.
Cześć, Zosiu. Cześć, właśnie widzę, że jesteś bardzo zajęta. Co teraz robisz?
Wiesz co, no tworzę, tworzę, jakby nieprzerwanie, no później ci opowiem. No co tam, słuchaj, co tam?
No słuchaj, właśnie widzę, że jesteś bardzo zajęta, masz chyba dużo zleceń. To tak, ja postaram się nie zająć ci dużo czasu, dobra?
Dobra, dobra, no mam dużo zleceń, no ale to akurat dobrze. No, słucham ciebie.
Słuchaj, mam do ciebie kilka pytań i no tak, bo słyszałam, że podobno malujesz portrety, robisz pejzaże, właśnie widzę w twoim pokoju, że jest dużo różnych dzieł sztuki. Słyszałam też, że nawet w ogóle twoje obrazy stały się w ogóle ilustracją do opakowań czekoladek, ale jest jedna rzecz, która w ogóle mnie mega interesuje, bo słyszałam, że nawet dostałaś zlecenie, żeby zaprojektować wnętrza transatlantyka Batory, prawda?
No, powiem ci, że ja w życiu na większym statku nie byłam.
Ale w ogóle opowiedz, jak to wygląda.
To wiesz, że tam mieści się w ogóle 760 pasażerów? Ponad 1000 ton ładunków wchodzi na ten statek. No, ogrom. Słuchaj, tam było wszystko, czego dusza zapragnie. Każdy mógł znaleźć miejsce wymarzone dla siebie na tym statku. No i wnętrza tego pokładu były oczywiście zdobione przez dzieła moich przyjaciół, kolegów, koleżanek, polskich artystów ogólnie, no w tym oczywiście mnie, miałam tę przyjemność, no fajna, fajna praca była, no super tam było.
W ogóle przepłynęłaś się tym transatlantykiem?
No pewnie, nie raz, ale nigdy w życiu większym statkiem jeszcze nie płynęłam, <laughs> nie było mi dane.
Słuchaj, a powiedz mi tak, bo ja w ogóle słyszałam ciekawą historię, jak ty w ogóle znalazłaś się w tym świecie artystycznym i powiedz mi, czy to jest prawda, bo to naprawdę było bardzo odważne, co zrobiłaś. Słyszałam, że weszłaś po prostu bez pytania do mieszkania Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej i zaczęłaś grać po prostu na pianinie. I nawet gdzieś gazety rozpisywały się, że w ten sposób wdarłaś się do bohemy krakowskiej. Bohemy, jakbyś mogła... Co zrobisz?
No poprawiam tutaj kolory, przepraszam.
Jezu, nie nie! Ta bohema, co to jest właściwie ta bohema? Jakbyś mogła tak opowiedzieć mniej więcej.
No słuchaj, no za moich czasów Bohema, no to znaczy za moich czasów Kraków to było w ogóle takie zagłębie bohemy artystycznej.
No można powiedzieć, że to jest taka grupa ludzi, artystów, którzy uwielbiają się ze sobą, wiesz, spotykać w swoich pracowniach, warsztatach, kawiarniach, restauracjach, no i rozmawiać, tworzyć wspólnie, dyskutować, a nawet kłócić się, słuchaj, ze sobą.
Mhm. Mhm. Mhm.
No uwielbiamy się, artyści uwielbiają się ze sobą kłócić, bo oni są bardzo...
Tak? Ale godzą się potem, czy nie?
Słucham?
A godzą się potem, czy nie?
Różnie to bywa. No najważniejsze jest to, żeby każdy z was miał odwagę do wyrażania siebie. To jest, słuchaj, najważniejsze, żebyśmy się tego nie bali.
Nie, no jasne. A w ogóle powiedz mi, a w tej całej bohemii artystycznej tam też były inne dziewczyny, tak jak ty, czy w ogóle łatwo ci było zdobyć wykształcenie w twoim kierunku? Jak to było?
Poczekaj, muszę odłożyć obraz, bo słuchaj, za moich czasów na Akademii Sztuk Pięknych kobiety w ogóle nie miały wstępu.
No.
Mogli studiować tam tylko mężczyźni.
Ale czemu?
Kobiety miały tyle obowiązków w swoich domach, że w ogóle nie było na to czasu, żeby w jakikolwiek artystyczny sposób się wyrażać.
Mhm. No właśnie.
No ja też musiałam nieźle nakombinować. Słuchaj, ja musiałam w ogóle przebrać się za mężczyznę, obcięłam włosy na krótko, no naprawdę. Wyobraź sobie, że ja mam brata.
Ale ale masakra, ale kogo udawałaś?
No, udawałam swojego brata, miałam dobry przykład, mogłam brać jego za wzór, pożyczyłam od niego ciuchy, pożyczyłam od niego surdut, spodnie, obcięłam, tak jak powiedziałam, obcięłam włosy na krótkie, no i pojechałam do Niemiec studiować malarstwo pod pseudonimem Tadeusz, czyli imię mojego brata.
No.
No niestety koledzy, studenci na roku, no dziwnie się tam na mnie patrzyli, podejrzliwie, ale nie dałam się i potem wróciłam do Polski, ale już nie w spodniach, tylko w sukience, na szczęście. No. <laughs> No nie było łatwo, nie było łatwo. No słuchaj, no wczoraj a propos, wczoraj była u mnie Katarzyna Kobro na kolacji, jutro idę z Fridą Kahlo na grzyby idziemy, no ale nie ma czasu, żeby o nich gadać, one miały podobne przeboje do mnie, także możesz sobie później tam wygooglować, nie?
Mhm. No fajnie, słuchaj, dzięki wielkie za to, że znalazłaś troszkę czasu.
No. No tak.
A coś, co tam masz?
No właśnie chcę ci pokazać, co ja tu zrobiłam.
Zofia Stryjeńska pozdrawia Teatr Pinokio. Super. No ja też pozdrawiam Teatr Pinokio serdecznie. I w takim razie do usłyszenia, Zośka. Mam nadzieję, że tutaj wbiłam gwoździa tutaj w ścianie.
No to do usłyszenia.
Mam nadzieję, że kiedyś zawiśnie twój obraz.
Koniecznie. Dziękuję ci bardzo, Heniu. Wyślę ci swój obraz niedługo i do zobaczenia. Buziaczki.
Cześć, buziaczki.
Pa!